No dzień dobry. Myślę, że pora po pierwsze umalować się, a po drugie zrobić w końcu test oto tych podkładów, bo one czekają i czekają. Ja jestem ich bardzo ciekawa. No więc co? To będzie podwójny test, bo jeszcze coś przetestujemy. No więc zaczynamy. No bo wiecie, żeby było bardziej ciekawie, przetestujemy sobie jeszcze jedną rzecz, która wspaniale pasuje kolorystycznie do tych podkładów. Zresztą te podkłady, one są takie malutkie. O, teraz może widać, bo jak im bardziej przybliżam, wydają się większe. One naprawdę są bardzo malutkie, ale w szklanych buteleczkach, więc trzeba uważać, żeby czasem nie spadły, bo jak spadnie, no to będzie Bam Stars. I ja mam o kolorku 04 oraz o kolorku 05. Są to podkłady kryjące, z tego co ja pamiętam. Długotrwały, upiększający fluid kryjący, więc sprawdzimy jego krycie. Nie wiedziałam, który kolor wybrać, no więc zdecydowałam się wybrać 05 oraz 04. Ale zanim przejdziemy do tego testu, przetestujemy jedną rzecz, a mianowicie jajeczko różowe, gąbeczkę z Sheina. Już mam, ale jeszcze nigdy nie używałam takiej gąbeczki, w sensie od nich, i zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać, czy ona jest mięciutka, czy urośnie, czy nie. Więc zobaczymy. Ona jest ogólnie taka malutka, jak widać, o ładnym cukierkowym różowym kolorze, jest taka sprężysta, nie jest za miękka, jest nawet dość twarda, ale zaraz zobaczymy, czy urośnie. Mam tutaj szklankę, celowo wzięłam taką dość przezroczystą. Zobaczymy, czy napije się. Uuu, jak urosła i czy będzie mięciutka. Ogólnie widziałam takie mega gigantyczne gąbeczki na Sheinie, ale no chyba ja aż takich dużych nie potrzebuję. Wiecie co, naprawdę no, wystarczy mi taka. Ona już podwoiła się, bo zobaczcie, już nawet się tutaj nie mieści. Czekajcie, o. Nie wiem, czy widać, ale jaka woda się matowa zrobiła. Po prostu pęcherzyki powietrza w tym pływają. Dobra, jeszcze kilka razy tak zrobię, żeby ona się naprawdę napiła. I zobacz, o, jaka jest wielka. O, im bardziej ją <laughs> ściskam, tym coraz większa się robi. Zobaczcie, nawet już nie chce wyjść. Podobno gąbeczki właśnie z Sheina, chyba tam z innych też, ale akurat ja zamawiam z Sheina tylko na razie. No więc, że są dobre, ale też trzeba trafić. No, nachlapałam sobie. No dobra, teraz pod papierek. Myślę, że wystarczy. Odcisknę ją może tutaj na dole, bo zaraz już sobie narozlewam ostro. Bo wiecie, no trzeba odcisnąć ten nadmiar wody. A ja akurat się nie malowałam. Pogoda jest taka zmienna, że przez chwilę było gorąco, teraz się zrobiło, no, No więc tak, gąbeczka urosła i zrobiła się mięciutka. Poczekajcie chwilkę, ja tylko wytrę tutaj, bo ja już sobie nachlapałam. Bardzo mięciutka. Zobaczymy, jak to będzie, wiecie co, jeśli chodzi o... Nie, już czuję. Ja już mam tutaj swoją odpowiednią ilość filtru nałożoną. 50. I tak, ja jestem ciekawa, no jakby to byłoby, wiecie co, zrobić test tych podkładów dwoma sposobami. Właściwie nawet można trzema zrobić, bo przy użyciu pędzelka, przy użyciu gąbeczki i przy użyciu palcy, czyli no, dłoni. I najlepsze krycie jest przy użyciu palca, dlatego że ta gąbeczka, chcąc nie chcąc, ona i tak troszeczkę wypije tego podkładu, no i ona tego wszystkiego nam nie wklepie. A jeśli chodzi o dłoń, to po pierwsze jest podkład dobrze rozgrzany, po drugie nie wchłonie nam się w palce, więc wszystko, co mamy na dłoni, wklepujemy w twarz. Jak widzicie, no ale ja dzisiaj zrobię test tylko gąbeczką, może kolejnego dnia, albo dobra, nie, dobra, zrobimy test podwójny. Nie przy użyciu pędzelku, tylko zrobimy jedną stronę palcami, a drugą stronę gąbeczką. No dobra, tylko którą tutaj podkład wybrać? Wezmę sobie może sobie wezmę troszeczkę tego, troszeczkę tego i zobaczę kolor, czy będzie odpowiedni. No więc pompka, o, podkład jest lejący, zobaczcie się. Bardzo rzadki, tak wygląda kolor 04. Dość rzadki i taki dość jasny. Natomiast piątka jest, o, no jest troszeczkę ciemniejsza, ale i tak będzie jasna. No więc ja jednak czwórkę sobie zostawię na kiedy indziej, jak na okres bardziej jesienny, tylko że on będzie dla mnie za jasny. Ale skoro to nałożyłam, to to sobie zmieszam już i nałożę jedną część palcami, żeby nie było, wiecie, więc nałożę tutaj i tutaj tak identycznie, a potem po prostu sobie dołożę jednego podkładu. Ale jak to pachnie! Jak pachnie tak słodziutko. Dobra. Chciałabym, żeby ten test był taki, wiecie co, naprawdę, a nie taki, że jedna będzie tu inny kolor, tu inny. Dobra, tą stroną prawą będę nakładać palcami, a lewą gąbeczką. Myślę sobie, że jeśli chodzi o prawą stronę, ja sobie troszeczkę jeszcze dołożę, żeby mi tutaj tak nie strzeliło. O, ale rzadki. Ale jak pachnie, ok. Wydaje mi się, że będzie jeszcze za jasny, ale to znaczy, że przydałoby się kupić ciemniejszy kolor. Będę zerkać troszeczkę w dół, bo tutaj mam też lusterko. Chociaż ja widząc w lusterku, że ten ciemniejszy jest naprawdę ciemniejszy. Tutaj troszeczkę jesteśmy prześwietleni, więc no zobaczę ja w lusterku, jak to wygląda. Dobra, ubrudziłam już sobie gąbeczkę i najpierw tutaj, jaka ona jest mięciutka w klepie. Ale jak pachnie ładnie ten podkład.
Postaram się połowę. Tak, tak miało być? Prawa gąbeczką? Czy jak ja tam mówiłam? Wiecie, skleroza? Jak pachnie. Skleroza po prostu nie boli. Powiem Wam, że mam bardzo niedużą ilość tego podkładu nałożonego na twarz. Bardzo niedużo, bo ostatnio jak nakładałam, to nałożyłam naprawdę dużą ilość i było świetne krycie. To więc też od tego zależy to krycie. Ile nałożycie tego podkładu, czy nałożycie trochę, czy nałożycie większą, mniejszą ilość. Mniejsza, wiadomo, mniejsze, no i tak dalej, i tak dalej. Ale nie, piątka będzie dobra, powiem Wam. I spoko, mogłabym jeszcze szóstkę zamówić. Ja sobie jeszcze dodam i dodam sobie tutaj, bo ja tak czasami nakładam. O, i teraz wklepię. U Was widzę, że krycie jest zacne. Aczkolwiek ja, zerkając w lusterko, to mogę powiedzieć, że jeszcze nic nie powiem. Najpierw zobaczymy sobie drugą stronę. Mogę powiedzieć tylko tyle, że ubrudziłam sobie włosy, więc teraz mam troszeczkę bardziej pomarańcz wchodzące. Że ładny kolor, naprawdę ładny, nie taki pomarańczowy bardzo. To nie jest jakaś mega duża porcja. Dobra, no więc mamy tu gąbeczką. Tutaj moje niedoskonałości, wiecie, no są. A teraz ja sobie dołożę i nałożymy go po prostu przy użyciu, czekajcie, boję się, że jak nacisnę, to mi poleci tam dalej. Przy użyciu, a, dobra, dłoni, również jedną porcję, pompkę jedną nakładam, wystarczająco, wydaje mi się, że wystarczy, bo jak nakładamy, wiecie co, dłońmi, palcami, no po prostu palcami, no nie całą dłonią, tylko palcem, palcami, dwoma, jakiś włos mi tu wisi, to on, ojej, lewą, mogłam to prawą zrobić, no to się nie, wiecie, nie ma co wypić ten podkład, więc wszystko, co nałożycie, on zostaje. Ja przez jakiś czas miałam taką fazę, że tylko palcami nakładałam i te podkłady naprawdę na długo mi wystarczały, na bardzo długo, bo o, widać różnicę. Dobra, najwyżej później sobie pod koniec wyblenduję, żeby to wyglądało, wiecie, ja czekam na kuriera dzisiaj, dostałam wiadomość, żeby nie było, że ja wyjdę taka dwustronna, a już widzę różnicę. I jeszcze nie jest dobrze wklepany. Wiadomo, no, powracając do tematu, używałam przez jakiś czas tylko palcy, no więc ten podkład mi starczał i starczał i starczał, a też zależy od gąbeczki. Niektóre gąbeczki potrafią po prostu tak pić ten podkład, że chyba nawet pędzelek może mniej pije. Te flat topy?
O ile dobrze pamiętam, nie pamiętam już, jak to się nazywają, dokładnie wiem, że mam i też muszę powrócić, bo one też po prostu krycie robią dobre, dlatego że wbijamy go sobie. Chociaż ja tutaj też sobie wbijam go. Gąbeczką też co prawda wklepałam, ale zobaczcie, ile gąbka wypiła. Nie? Widać to, więc to, co tutaj jest, powinno być na twarzy. Ja też w sumie lubię używać gąbeczki, no więc... No dobra. I zaraz będziemy podsumowywać, moi drodzy, więc mam nadzieję, że jakoś tutaj bardzo długo mi nie zejdzie się. Pod oczami ja nie nakładam podkład, dlatego że to obciąża bardzo tą cieniutką skórę. Nakładam delikatnie, tylko delikatnie, niedużą ilość korektora, również wklepując, a tutaj pozostawiam, nie nakładam, bo to później naprawdę brzydko wygląda, więc lepiej ominąć. Omijajmy tą część pod oczami, bo ja wiem, że niektórzy po prostu jak nakładają podkład, to i pod oczy, ale to później jak to już jest utwardzone i wiecie, pudrem, to brzydko wyglądają zmarszczki. A niestety każdy z nas ma zmarszczki, bo to są zmarszczki mimiczne, uśmiechamy się, ruszamy oczami, twarzą, no chyba że byłaby taka, wiecie co, mocno, nie wiem, nawet naciągnięta, troszeczkę się zmarszczy, więc nieładnie wygląda. No dobra. I teraz, moi drodzy, ja mam tutaj nałożone, tak jak widzieliście, palce, gąbka. Jeśli chodzi o gąbkę, genialna, genialna. Zamówiłam ich od razu, chyba w paczce było 5 sztuk, więc super. Piję, bo piję, no ale każda gąbka pije. Podkład bardzo pachnie i ja jestem, daję mu, tak szybko oceniam, co nie? Ale ja już widzę. Nie, no powiem Wam, że daję mu 4+. No, bardzo ładny. Może nie nawet 4. No nie, no 4, 5 mnie mogę mu dać. Ale widać różnicę pomiędzy dłonią. Widzicie? Zobaczymy, czy nie będzie wchodził w zmarszczki, bo jeszcze tak, no zobaczymy później i czy będę się świecić po nim, czy nie będę się świecić, ale bardzo ładnie. Kolor też jest, uważam, że no troszeczkę jaśniejszy, ale nie, to u Was wygląda. U mnie tak nie wygląda. Wygląda nawet dobrze. Bardzo ładnie wygląda palcami. Bardzo ładnie. I ja tu widzę taką różnicę. Bardzo. Krycie, zobaczcie, tu jest starte już, ale jest. Tutaj, no wiecie, tutaj też mam pieprzyki, no więc tu chyba mam, tutaj jest jakaś kroska, tu też kroska, dobra, tu i tu mam pieprzyk, no to więc to wypukłe jest, no to tak wygląda, mam pieprzyk, ale tutaj te niektóre takie krosteczki są bardziej widoczne i tutaj też jest i widać różnicę, więc wiecie co, póki to nie zastygło, ja sobie wszystko <laughs> wymieszam, żeby nie wyglądało źle. No więc co? Nie odkryłam Ameryki, wiadomo, że palce lepiej wklepują. 1000 razy lepiej, ale jeśli chodzi o tą, a o tą stronę, tu jest 4, tu jest 5. No więc jak nałożymy sobie palcami, nie potrzebujemy tego aż tyle podkładu, ale podkład jest bardzo fajny. Bardzo ładnie wygląda.
No naprawdę. Krycie jest też ok. Podejrzewam, że gdybym dała więcej, to bym sobie dobrze mogła, wiecie co, zakryć te wszelkie niedoskonałości. Dajcie znać, czy wy znacie te podkłady, te super. Jak one się nazywają? Stars for the Stars. Ja miałam parę kosmetyków od nich, znaczy się jeszcze mam. To są takie bardziej pachnące kosmetyki. Pamiętam, w kalendarzu adwentowym były właśnie od nich. To była taka mieszanka, połączenie troszeczkę wedlowskich. Chyba z tym, o ile dobrze pamiętam. I to były fajne kosmetyki. Nie no, fajny ten podkład jest. Ja będę sobie zamawiać. Ciekawa jestem jeszcze, jak jeszcze jest z hybrydą, jeśli chodzi o to. Szóstkę, na lato szóstkę, bo ja będę opalona. Tutaj to też nie wygląda tak źle. O, troszeczkę teraz widać. Nie odcina się to aż tak, jak ja widzę, no ale przez to, że tutaj jest okno, to więc to troszeczkę inaczej wygląda. Ej, fajny ten podkład jest, super. Już dawno nie miałam fajnego podkładu. Takiego jak te. No więc jeśli chcecie sobie kupić, możecie sobie wejść na jej stronę Superstar, jak oni mają tam, nie Super, co ja mówię super, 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 super podkład. W sensie Stars for Their, tak to masz, czekajcie, takimi litereczkami Stars for Their Stars, for their Stars, Stars for their Stars. Rozumiecie, nie? W super cenach, często mają też tam promki, no więc jak sobie tam chcecie, to zobaczycie, plus różne inne. Jeszcze mam chyba eyeliner taki metaliczny, więc też trzeba będzie przetestować, ale jestem zadowolona. No i to tak ładnie pachnie, delikatnie. Naprawdę, poczekajcie, trochę się przetrę tutaj, bo nie, naprawdę, nie miałam dawno i dawno nie robiłam żadnego testu, co nie? No więc teraz powróćmy na normalne tory. Wzięłam swoją resztkę pudru, który już... O nie, co mu się stało? On taki wczoraj nie był. Moje dzieci pewnie gdzieś tam... Nie! Korektor. Korektor bardzo fajny z L'Oreal. Ja mam korektor kryjący na niedoskonałości, Tralelele 01 Ivory. Ja lubię taki bardzo jasny. Perfect Match. On jest malutki, bo tu ma tylko 5 ml, ale on jest tak, powiem Wam, że mega wystarczający, bo on jest naprawdę kryjący. Dobrze kryjący. No, na początku, wiecie co, byłam tak sceptycznie do niego nastawiona, dlatego że on jest taki malutki. Ja mówię, oho, pewnie dwa razy maznę i wiecie już. Ja co prawda też nie używam bardzo dużo tego korektora, nawet na tą strefę T i brodę i w ogóle. Nie używam, bo nie widzę takiej potrzeby. Ja tylko używam troszeczkę tak naprawdę w kącik, trochę, bo nie potrzebuję tutaj jakiegoś takiego wielkiego, wiecie co, krycia. Zauważyłam, że jak właśnie chodzę na jakieś takie makijaże czy coś, to oni bardzo dużo nakładają tego tu, a u mnie to jest tak, że to później moja strefa pod oczami bardzo brzydko wygląda. Ona taka jest ciężka, szara i taka... Nie, ja tego nie potrzebuję. Ja i tak już mam od urodzenia taką dolinę łez widoczną, więc Za duża ilość korektora w moim przypadku to podkreśla i to nie za ładnie wygląda. No dobra, więc korektor jest naprawdę mega. Może on teraz taki za bardzo tani nie jest, ale na pewno w kolejnym jakimkolwiek zamówieniu i już mam długo go i jeszcze jest bardzo tutaj. Gdybym sobie, wiecie, całą twarz malowała, to pewnie by szybciej zszedł, ale ja naprawdę nie widzę potrzeby nakładania podkładu i na to podkładu jeszcze bardzo dużą ilość korektora. No nie. Tym bardziej, że na co dzień po co aż tak się obciążać. Dobra, nakładam teraz tutaj od, to jest też fajny pod ten Maybelline puder w kamieniu Infinity Matte. Bardzo jest fajny, lubię go. No ale się pokruszył. To jest moje drugie opakowanie i na bardzo długo starcza. I nakładam go moim starym, ściulanym pędzlem, który uwielbiam. Po prostu jest tak wyrobiony. Czy też tak macie, że macie swoje ulubione pędzelki? Mam kilka nowych. Mam do bronzera, do pudru. Nawet zamówiłam sobie taki sam, żeby nie było, że w razie co, wiecie, co ten mi coś się z nim stanie, bo to ja, żebym miała drugi. On jest, nawet nie pamiętam skąd on jest, z jakichś z chińskich stron, naprawdę. No, bardzo ładnie, ale ładnie wygląda ten podkład. No tak ładnie przykrył mi tu wszystko. Moja lewa strona jest ładniejsza, dlatego że <laughs> nie mam tutaj takich niedoskonałości. Natomiast tu mi troszeczkę wyszło, wyskoczyło na tym policzku i tutaj w sumie na czole też, ale okej. Ten korektor, kurczę, język się plącze. Ten puder, on już sobie jest troszeczkę koloryzujący, bo to nie jest ten taki transparentny, nie? On po prostu ma lekki kolorek w sobie. To jest 40 Pure Big, ale nieważne. Idąc do Was, stała się tragedia. Zaraz do tego dojdziemy. No i co? No jakoś mam fazę taką, wiecie co? Mam fazę. Nakładamy to z Collection. Zobaczcie, jakie tu są kolory. To jest taki kolor bardziej ziemisty. To nie jest taka czekolada, jak u Was wygląda. To jest bardziej taka w ogóle chłodny, tak chłodny, a tu w ogóle inny kolor wygląda. Reszta jest ciepła, te są ciepłe bardzo, a ten jest naprawdę chłodny, ziemisty, bardziej taką oliwkę nawet wpadający, ale razem w połączeniu mogłabym nawet, co nie nakładać żadnego rozświetlacza, bo to już ma sobie drobinki. Bardzo lubię, tylko najgorszym minusem tych takich w kamieniach produktów jest to, że jak upadnie Wam, to po prostu zostaje drobny mak. I wszystko wykruszone, wiecie co? No. Dobra, ja sobie tutaj nałożę, ale patrzę w lusterko, bo wiecie co, ostatnio jak sobie nałożyłam, chyba tutaj malując się z Wami i później poszłam na dwór i spojrzałam w lusterko, bo przecież w moim telefonie jest z tyłu lusterko, no to ja odkryłam, że ja mam bardzo dużą ilość nałożonego bronzera, dlatego ja sobie patrzę tu w lusterko, nie będę tutaj, ale zobaczcie, i tak oczy idą tutaj do Was, nie? Bo tu wydaje się, że mam bardzo mało, a tu już jest, to jest tak napigmentowane, powiem Wam. Nie wiem, gdzie ja to kupiłam, ale jak mi się to zniszczy, to będę szukać tego. Naprawdę, czekajcie, tu jeszcze jakieś krople wody są.
To jest fajne, to jest fajne. O matko, jeszcze mówi się Honolulu. Honolulu, nie Honolulu, hula hula, Honolulu mam, też muszę poszukać w ogóle, to też był fajny produkt. Dobra, starczy, bo tutaj już widzę, że robi się ostro. Ostra tapeta. Powiem Wam, że nawet jak nie nałożę za dużo tego podkładu, to tym sobie można zrobić dobrą tapetę, mówię Wam. Fajny jest, cieplutki. No i dobra, a nie wzięłam różu, a nie wzięłam. Są takie same kosmetyki jak na stop. Idąc do Was, stała się tragedia, mój Revolution z kalendarza adwentowego szampańsko-złoty rozświetlacz po prostu upadł. Ale ja wiedziałam, bo ja trzymałam w jednej stronie lusterko, w drugiej stronie taką stertę naukładanych kosmetyków na siebie, więc ja tak szłam, podejrzewając, że mi spadnie, no i spadło i rozwalił się, a on taki dobry. Zebrałam ten kawałeczek większy, latający, fruwający tutaj, co widzicie, ale może nie, to nie ta kolejność, poczekajcie, bo jeszcze mam róż, który też pewnie niedługo zostanie skruszony, tylko przetrę. Ten Natural Beauty Brush Lovely. Pokazuję Wam go non stop, bo naprawdę jest bardzo fajny. Mineralny róż to jest do policzków, który wystarcza Wam po prostu, ja nie wiem ile lat go już używam, to jest jedynka, nie wiem czy nawet jeszcze są dostępne, jak już, czy nie zmieniły tej swojej szaty graficznej. Być może, zobaczcie jak to jest fajnie już wydenkowane, ja uwielbiam jak mam już wydenkowane, bo mam wtedy taką świadomość, że ja ten kosmetyk naprawdę zużyłam, a nie, że on przeleżał i był nieużywany. A ten non stop, to ja kiedyś nie lubiłam róży, chociaż mam dużo. Ale tak, chcę go, jak już wiecie, już widać dno, to ja go chcę dokończyć. Może bardziej przy tej stronie. I tak nie oszczędzam go, naprawdę dużo pędzelkiem jadę po nim, dlatego że on ma taką pigmentację naturalną, tak jak jest tutaj napisane, naprawdę naturalną, to jest taki, nie zrobi Wam, jak maźniecie sobie pędzelkiem tak, to on nie zrobi Wam naprawdę żadnej krzywdy. To jest prawda, pamiętam kiedyś swojego czasu dziewczyny właśnie opowiadały o nim dużo, kiedyś, kiedyś. Teraz już nie oglądam takich kosmetycznych, powiem Wam szczerze, bo nawet mam mało czasu na tego YouTube'a, ostatnim czasu mało. Zresztą tutaj zajęłam się ogródkiem, tutaj wiecie, domem i szkoła, lekcje i tak dalej. No więc to tyle, jeśli chodzi o mój make-up, ale fajnie to wygląda. Wiem, że fajnie. Ładnie, podoba mi się, super, teraz się fajnie wtopił ze wszystkim. No i nawet jak nie mamy za bardzo tego, jak mówicie, krycia, to zobaczcie, bronzer i, ja tu widzę lepiej, nie? Bronzer, róż. Chociaż bardziej mam wrażenie, że ta strona jest ładniejsza, to może zróbmy włosy na tą stronę i będzie lepiej się... Dobra, rozwaliłam sobie w ogóle całą fryzurę. Zasłonimy brzydszy profil, brzydszy policzek, a ten ładniejszy będzie. Fajne i bardzo, bardzo fajnie też to, że to jest ekologiczne, w sensie, że jest szkło, nie? Chociaż większość podkładów jest ze szklanych buteleczkach, nawet duża część, no ale też jest część w tych takich tubkach plastikowych, wiadomo, że to cena już wtedy jest inna, ale one też nie były, wiecie co, mega jakieś drogie, to była cena naprawdę bardzo przystępna. Są w Rossmannie nawet na promocji ostatnio było chyba za niecałe dwie dychy, więc Ciuk, nie pokazuję. Czekajcie. No dobra, dajcie znać, czy mieliście, czy nie mieliście, czy to było 100 lat temu odkryte. Ja dopiero to odkryłam, podejrzewam, że tak było. I to wszystko. Pa, pa!